No, no to pojawiają się pewne problemy techniczne.
Wypchnięto cię w okrutny świat. Nie masz nikogo poza kilkoma sojusznikami.
Trzeba było posłuchać mamy i zająć się wiedzą.
Ludu Karnaki, uważnie, uważnie. Część, część z was oponuje podwyższonym normy do bycia nowym nowym podatkom ściąganym przez najwyższą Chcę tu i chcę tu i teraz uciąć
A? Ale tam, gdzie... Czy ja zaczynam wariować?
Nie będę tolerował nielojalności i podburzania.
Nie.
Spójrzcie na mego dobrego druha Duncana Bainesa.
Nie może być.
To patriota. Ktoś, kto nie spocznie. Ostatnia drobina srebra tych ziem nie przemieni się w monetę. Poprosiłem go, Poprosiłem go o podwojenie górniczej kadry i to właśnie zrobił. Bez pytań, bez pytań, bez narzekania. Karnaka potrzebowała górników, więc pojawili się jak na zawołanie. I to jest Serkonoski duch. Tego nam właśnie trzeba.
Hmm.
Pomogę w poszukiwaniach.
Ciekawe, kto to był. Co? Intruz!
Nigdzie się nie wybieram!
Nie ma po co uciekać!
Dla ciebie to już koniec trasy! Już nie żyję!
Nie ruszaj się!
Nie uciekniesz!
Tu nie dajcie, nie dajcie!
Wracaj tu! Zaraz tam będę!
Niech mnie ściśnie!
Daleko nie ucieknie!
Nie żyję!
Kurwa! Dobra. Pójdę sobie inną trasą.
Pomogę w poszukiwaniach.
Dziwne czasy, trudne czasy.
To ja sprawdzę tutaj.
Trzeba mieć oczy otwarte.
I tak nie masz najmniejszych szans.
Też poszukam.
Ciekawe, kto to był.
Nieważne.
Poczekaj, ja tam sprawdzę.
Halo! Jest tam kto? Nie zmuszaj mnie do przeszukania całego terenu. Nie mam na to czasu.
Co? Jeśli tu wróci, znajdę ją.
Eee.
I tak nie masz najmniejszych szans.
Gdzie ona jest, cholery? Nie mam nastroju na zabawę.
Nie rozpraszać się.
Pokaż się! Wiesz, że cię znajdę.
Co się stało? Ktoś tu był?
Co się tu dzieje?
Pomogę w poszukiwaniu.
Co to za hałas na pustkę? O cholera! Hej! Ty!
Nie, donikąd się nie wybierze!
Dawaj! Nie ucieknie!
I tak nie masz najmniejszych szans.
Niemożliwe!
Otoczyliśmy cię!
Niniejszym skazuję cię za wejście mi w drogę! Czas zajmować na drodze!
Rozerwę cię na strzępy! Nie dajcie jej uciec!
Chwila, to nie...
Czekajcie, bo...
Nie ruszaj się! Nigdzie się nie Nic nie widzę! Przestraszę się jakiejś bandy rzezimieszków!
A, cudowne uczucie.
Zemsta!
Miaro!
Nie, do cholery!
Średnio mnie to rusza. Co to było?
Bądźcie ostrożni, chłopcy! Zaczynamy! To nie potrwa długo!
Mhm.
Proszę się rozejrzeć. Witam w sklepie. Wiesz, jest taka sprawa, że pewna ważna dla mnie osoba miała siedzieć w biurze z widokiem na cesarskie konserwatorium. Możesz tam przy okazji zajrzeć? Sam bym to zrobił, ale pozamykali ulicę. Wynagrodzę ci jakoś stracony czas.
Pomyślę nad tym.
Widzisz coś dla siebie? Wejdź, zapraszam. Zawsze dobrze cię widzieć. Krwiogzy są tu gorsze. A, chcesz planów lepszego uzbrojenia. Mniemam, że nie muszę pakować. To była dla mnie przyjemność.
Eee.
To ja sprawdzę tutaj.
Prawie na pewno coś się tutaj działo. Co? No dobra, zobaczmy.
To znowu
Przydałaby mi się tu pomoc!
Nie możemy dać jej uciec! Walczę z takimi szumowinami jak ty od pierwszego... Na pustkę! Dla ciebie to już koniec strachu!
Idę!
Nic tu nie ma?
Też poszukam.
Rozejrzyjmy się.
Szlak!
Na koniec będę wycierać twoją krew.
Czekajmy, aż sama podejdzie!
Musimy coś znaleźć.
Nie rozpraszać się!
Ja pierdolę moje oczy!
Mam coś specjalnie dla ciebie!
Halo? Jest tam ktoś?
Ostrożnie, jesteśmy tu jak na
Wiesz, że cię znajdę.
Zmuszaj mnie do przeszukania całego terenu.
patelni.
Nie mam na to czasu.
Nie ucieknie!
Chodź tu i walcz, tchórzu!
Chyba był tam ktoś podejrzany.
Masz się za morale, co?
O!
Chcę poczuć zapach strachu.
To bez sensu.
Następnym razem.
Jest tam kto?
Mam cię!
Już nie żyję!
No i wieczorem w kości przyłączysz się?
Nie masz po co uciekać!
I co ty na to, dziewczyno?
Nie czwarta swej walki
Proszę, cokolwiek!
E? Co? No to dawaj!
Jeśli, jeśli była
Uciekła!
Wiem, że gdzieś
Możliwe, że ona nadal
Gdzie się
tam
żyje.
ukrywasz?
jesteś.
Boisz się?
Chwila, gdzie ona jest? Wiem, że gdzieś tam
Miejcie oczy
Cholera,
jesteś!
szeroko otwarte.
zgubiliśmy ją!
Nic.
Co to było?
Pokaż się i podaj swoje imię.
Wszystko, co się dzieje, wyjątkowo mnie stresuje. Boję się własnego cienia.
Wiem, że każdy kiedyś umrze, ale proszę, nie dzisiaj.
Mam nadzieję, że już jej tu nie ma.
No chodź, nic ci nie zrobię.
Cesarzowa czy nie, na pewno krwawi jak my wszyscy. I jak, jest coś?
No już!
Szukać wszędzie!
Wszyscy na siebie czekamy!
Hmm.
Wiem, że tam jesteś, nie chowaj się.
Bądźcie ostrożni, cholera, przed momentem mi się zdawało, że słyszę krwioty.
Poczekaj, ja tam sprawdzę.
No tędy nie przejdę.
Cesarskie konserwatorium. Co kryją te mury? Konserwatorium. Chciałam odwiedzić to miejsce z Wymanem.
Lucinda. Usiłowała wyhodować krwawe pnącze, ale nie może. Tygodniami próbowała stworzyć Brytany i w końcu się poddała. Trzeba było widzieć istoty, które stworzyła. Mnóstwo kłów, zębów i ogonów.
Tak to właśnie wygląda droga pani. Delilah nosi znak odmieńca i część z tego, co potrafi, spływa i na nas.
Nie wydaje się to w porządku.
Pomyśl o zdzieraniu palców do krwi przy pleceniu sieci albo pracy przy szlachtowaniu kluczy. Każdy dar, jaki dostajemy, jest lepszy od takiego życia.
To słuszne i dobre. Mądrze tak na to patrzeć, ale nie pomoże Lucindzie zdobyć więcej łask Delaili.
Zrobiłem kociej sierści, kością w nogi dopiero.
Że dała się wystawić dźwięki w zakazanych archiwach.
Inaczej do niczego się nie nadają. Będzie wściekły tylko zbierać korzenie czarnej mandragory.
Drażnię się z tobą. Myślisz, że Delilah naprawdę mogła to zrobić? Słyszałam to samo o Paulo, tym wyjcu.
To, co słyszałaś o Paulo, to nie to samo. On jest sierotą z ulicy, polega na sztuczkach. Ale wierzę, że Delilah mogła tego dokonać.
Po prostu mi zazdroszczą. Kiedy chcę tańczyć, mogę wirować do woli. Niech tylko ktoś mnie spróbuje powstrzymać.
Moja droga, niektórzy widzą drzwi tam, gdzie ty i ja widzimy tylko ścianę.
Hmm. Gdzieś musi być klucz.
Wybacz.
No dalej! Pierwsza, która ją znajdzie, dostanie jej śliczny szalik.
Może dziennik Ashworth zdradzi mi, dlaczego Delilah nie można zabić.
Kimkolwiek jesteś.
Aleś ty przebiegła, dziewczynko.
Jep.
Piętnaście lat temu w Brigmore prawie cię dorwałyśmy. Nie pozwolę jej uciec. Na chwilę wyjdę i wracam. A gdzie będę teraz? Pochowamy cię pod cyprysem w bezksiężycową noc. Na guano i krew. Chcę twoich oczu w słoiku na swoim... Czas zająć się zakonem wyroczni.
Pojebana.
Biedna Lucinda.
Ciekawe, kto to był.
Usiłowała wyhodować krwawe pnącze, ale nie może. Tygodniami próbowała stworzyć Brytany i w końcu się poddała. Trzeba było widzieć istoty, które stworzyła. Mnóstwo kłów, zębów i ogonów.
Tak to właśnie wygląda, droga Parnello. Delilah nosi znak odmieńca i część z tego, co potrafi, spływa i na nas.
Nie wydaje się to w porządku.
Eee, nie podoba mi się.
Nie pozwolę twoją czaszkę!
Może
Twoimi włosami na... Nie! Czuję zapach jej krwi. Wykończmy ją!
Ała.
Biedna Lucy. Usiłowała wyhodować krwawe pnącze, ale nie może. Tygodniami...
To tam.
Co?
A ty gdzie? Co to za czary? Ha! Stopię starych buzi. Zetrę twoją czaszkę na proszek i wsypię sobie do herbaty.
Okej.
Pomaluję sobie paznokcie. Nie pozwolę jej uciec. Jak chcesz umrzeć? Bo mam... Widzisz, co potrafię? Psy!
Ała.
O! Trzeba było zostać. Wracaj tu! No chodź, nie wstydź się.
Halo? Jest tam kto? Nie zmuszaj mnie do przeszukania całego terenu. Nie mam na to czasu. Pokaż się i podaj swoje imię.
Wiesz, że cię znajdę.
Nikczemne kobiety i polujące przed świtem łowczynie. Dawne dolary.
Mogę to zablokować? Nie.
Ciebie kości, gdyż ja jestem Delilah, wasza królowa. No, kochani, jeśli Brianna będzie mnie słyszy, wyłupi ci oko za
Wygląda na to, że nikogo tu nie ma.
A?
Wypcham sobie poduszkę twoimi włosami, na szczęście! Rdzawe gryzie kłócę skórę! Tak nie masz najmniejszych szans! Ony!
Paskudność jak noc. Chodź, chodź, chodź.
Hej, kim ty jesteś? Skaczę i wracam! Aha, złap mnie, jeśli potrafisz! Posłuchajmy, nie należy
Jak łazisz
Ła.
umierać!
to z zamrożonym umysłem!
Teraz będę tu! Nie, któż to wie? Oni się będą gryźć! I w brzuchu będziesz mieć!
Myślisz, że tam nic nie grozi?
Powietrze!
Miejcie oczy szeroko otwarte!
Bawimy się w chowanego, co? To znowu ty? Pokaż się!
Już ja cię nauczę, Mary. Nie, złaźcie ze mnie!
Wracaj tu! Zostawcie mnie spokój! Ktoś z naszych leży!
No czemu by nie?
Twoje miejsce jest... Niech ktoś mi pomoże! Halo? Jest tam kto? Nie zmuszaj mnie do przeszukania całego terenu. Nie mam na to czasu.
Nie mam nastroju na zabawy. Pokaż się. Ciekawe, kto to był. No chodź, nic ci nie zrobię.
Mhm.
Pokaż się i podaj swe imię.
Ne. U.
Wiem, że tam jesteś. Nie chowaj się!
Wiesz, że cię znajdę.